Sekretne wejście, zwane po koreańsku ramieniem księżyca, było przejściem awaryjnym, służył do przywożenia zapasów i żywności do twierdzy, niezauważony przez wroga. W twierdzy Hwa Sung znajdowało się w sumie pięć tajnych wejść. I zbudowano je z cegieł. W twierdzy Hwa Sung znajdowało się w sumie pięć tajnych wejść. To znaczy, było sekretne wejście północne, sekretne wejście wschodnie, zachodnie tajne wejście, południowo-zachodnie tajne wejście i południowe tajne wejście. Jednakże nam ramię księżyca brama znajduje się w środku pomiędzy bramą księżycową Paldal i bramą Namsumun, zniknęło, gdy obszar został zurbanizowany. Wschodnie sekretne wejście jest oddalone od głównego muru twierdzy, aby nie było go widać z daleka. Wschodnia tajna brama znajduje się sto sześćdziesiąt sześć bo na zachód od wschodniego stanowiska dowodzenia. Położone jest na północ od wschodu, z wewnętrznymi i zewnętrznymi ceglanymi łukami dla konia. Mur twierdzy zakrzywia się do wewnątrz i ma taki sam kształt jak księżycowa brama ramiona księgi. Hong Ye został zbudowany wewnątrz i na zewnątrz zamku. Pośrodku skrzyżowano ją z patelnią Hong Ye Ge z kamieniem słupowym. W Su Won Hwa Sung było pięć tajnych bram, wszystkie zbudowane z cegieł. W górnej części księżyca z ramieniem Dong zainstalowano okrągłe drzwi. Po lewej i prawej stronie wzniesiono kwadratowe pomniki. Kwadratowe pomniki, zwane po koreańsku bie, to strój kobiecy zmuszony do ukrycia się nad tajną bramą i obserwowania wroga. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, kiedy odbudowano tajne wejście, trzeba było dobudować ścianę i schody. Żeby to nadrobić różnica wysokości gruntu wewnątrz i na zewnątrz ściany.